Niedojrzały dziecinny facet. Ile razy to słyszałem pod swoimi filmami. Wiecie co? To wcale nie jest takie proste, jak się wydaje. Każdy facet jest inny. Każdy facet wyrasta w innym domu, z innymi wzorcami i z inną historią. Jednemu pokazano, jak okazywać emocje, drugiemu kazano je chować. Jeden miał ojca, który przytulił, drugi miał ojca, który nigdy tego nie robił. A społeczeństwo? Społeczeństwo mówi nam od dziecka: bądź twardy, nie płacz i nie okazuj słabości. I potem dorastamy z tym bagażem, którego często nie umiemy nazwać. Czy to usprawiedliwia wszystkie zachowania? Nie. Ale zanim nazwiesz kogoś niedojrzałym, dziecinnym czy chłopcem w ciele dorosłego, spróbuj zapytać, dlaczego on taki jest? Może to nie jest ucieczka przed tobą, tylko przed jego własnymi ranami. Może on nigdy nie miał wzoru, jak być partnerem. Może nie nauczył się, bo nikt mu nie pokazał. I nie chodzi o to, żeby bronić facetów. Ja też popełniam błędy, ja też się uczę. Ale widzę jedno. My mężczyźni często dostajemy łatkę dziecinny czy niedojrzały, zanim ktoś w ogóle spróbuje zajrzeć głębiej. A przecież każdy z nas ma nie tylko wady, ale i dobre strony. Małe gesty, które łatwo przeoczyć. Kawa zrobiona rano, naprawiona żarówka, chęć bycia obok. To też jest język miłości. A jeśli tego nie ma, to może zamiast od razu odchodzić, warto zacząć rozmawiać. Pokazywać, że można inaczej. Bo związek to nie konkurs, tylko drużyna. Więc zanim powiesz niedojrzały, dziecinny facet, zatrzymaj się na chwilę. Zamiast oceniać, spróbuj zrozumieć. A jeśli nie da się, idź dalej, ale bez krzywdzących etykiet. Bo każdy facet to nie tylko błędy, to także jego historia. Zostaw w komentarzu, co o tym myślisz. Czy niedojrzałość zawsze oznacza brak szansy na zmianę?